Cześć, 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 siema, siema, witajcie w poniedziałek. Mamy dzisiaj jedenastego grudnia i dzisiaj <clears throat> swój debiut liniowy będą miały koziołki, co prawda Solaris Urbino dziewięć L E Electric wyjechał już w sobotę i w niedzielę dziewiątego grudnia W sto siedemnaście. Natomiast dzisiaj wyjadą pozostałe na brygady szczytowe. No i tak się złożyło, że akurat udało mi się dostać jednego z tych koziołków. Także za chwilę zobaczy, zobaczycie pierwszy przejazd techniczny. Także widzimy się za chwilkę. Tutaj jeszcze rzut okiem. Akurat sto dwanaście będzie dzisiaj gruby misio śmigał na trzydzieści dziewięć. Mamy ustawione od sto dwanaście do sto siedemnaście. Ja sto szesnaście śmigam. I tutaj mamy jeszcze cztery autosany ustawione w rządku od trzysta sześć do trzysta dziewięć. <clears throat> Idziemy do środka. Także pierwszy wyjazd, widzicie zielone tablice, co prawda nie numer taborowy w tablicy, ale kolejno tam mamy sto jedenaście i sto dziesięć, czyli sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć E X. I tutaj mamy kolejne numery, także przynajmniej po kolei są te numery taborowe. Zobaczmy, jak wygląda świeżynka. Już miałem okazję, jak wiecie, jeździć nowym autobusem, czyli trzysta siódemkę, trzysta siódemką. Tutaj sobie jeszcze rzucimy oczkiem, jak to wygląda. Widzicie, ładnie w rządku stoją. Fajnie to wygląda. Ja już wóz odpiąłem. Jaram się. To taki żarcik, rzecz jasna. No. Później nagram obsługę, na którą też serdecznie zapraszam. No i za chwilę widzimy się na trasie. No i jesteśmy. dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Także można by rzec, że malutko. Zaraz zobaczymy, jak się tym cudo, cudem jeździ. Ja już mniej więcej obsługę znam, jak wiecie. Jeździłem <clears throat> podczas szkolenia. Oho.
Słuchajcie, wóz pierwszy raz wyjeżdża, także jakieś takie popiskiwanie na początku, wpadanie w panikę może się zdarzyć. W sensie wpadanie w panikę wozu. Taki fajny reselaczek, muszę wam powiedzieć ogólnie. A, no tak.
Zamykane są czy nie?
Yy, nie, nie, masz prąd masz wyłączony.
Gdzie?
Klapę sobie podnieś i masz czerwony hebel. Przykręcasz i wtedy otwieranie masz normalnie, wiesz?
Jest hebel?
Tak, tak jak w każdym normalnym dwunastometrowcu.
Po lewej stronie?
Tak, także klapa jest tylko przymknięta. Tak właśnie, kolega na linię sześćdziesiąt jeden wyjedzie, jest to oprócz trzydziestki dwójki dzisiaj i trzydziestki dziewiątki, będzie też właśnie na linii sześćdziesiąt jeden. Mamy sto jedenaście i sto dziesięć, o których przed chwilą wspominałem. Na razie oczywiście pokazuje, że jest do przejechania mniej niż sześćdziesiąt kilometrów, ale to też nie jest tak, bo to się w międzyczasie zmieni. Był w pełni naładowany i w sumie nie wyjeżdżał. <clears throat> Ja przed rozpoczęciem nagrania odpiąłem ładowarkę. Mam pytanie w ogóle, czy mam pilota do bramy, ale to chyba brama jest otwarta. Zaraz zobaczymy, czy jest pilot, bo w sumie na to nie zwróciłem uwagi. Nie, pilota nie ma. Ale się nic nie dzieje. Wbrew pozorom, autobus wcale nie jest mały, jeśli chodzi o środek. W kabinie wszystko jest ok, jest na tyle miejsca. Plus w porównaniu do... O, jednak trzeba będzie podjechać, rzucić okiem, bo się wyświetla błąd. Dobra, lekka obsuwa niestety, ale ruszamy. Czasem się tak zdarza. Są pewne rzeczy, na które się nie ma wpływu i niestety tak było i w tym przypadku. Także startujemy.
Jedziemy. dziewięćdziesiąt dwa kilometry od nowości. Jest to jeden z dwóch, który przyjechał na, lo-, na loży, czyli sto dwanaście i sto szesnaście właśnie. Natomiast pozostałe już przyjechały na kołach. Trzeba uważać, bo się dość dobrze zbiera. Z plusów, no silnik umieszczony, silnik centralny, także moim zdaniem lepsze rozwiązanie. Tutaj sugerując się przede wszystkim wypowiedzią dyrektora do spraw rozwoju i eksploatacji w M P K Kraśnik, którzy przetestowali ponad dwanaście autobusów elektrycznych. Jest na pewno silnik centralny mniej problemowy. No i tu właśnie mamy silnik centralny, dwie baterie po cztery moduły, jedna na dole, druga na dachu. Autobus przede wszystkim na mniejszych kołach, ma koła dziewiętnaście i pół cala, więc jest takie wrażenie, że się może przewrócić, natomiast jest to wrażenie takie mylne. Zawieszenie wielowahaczowe, czyli dużo lepsze niż w porównaniu z na przykład dwunastometrowcami, które mają belkę. Na pewno belka jest tańsza w eksploatacji, natomiast jeśli chodzi o wygodę eksploatacji, wygodę jazdy, no to komfort jazdy to zdecydowanie na plus jednak zawieszenie wielowahaczowe, czyli właśnie takie jak u nas w Mercedesach, w Autosanach dziewięćset do dziewięćset dwa jeden i w nowych, czyli tych trzysta, trzysta dziewięć. Ogólnie wózek taki fajny, mimo to, że jest mały, to kabina jest przestronna. A tak jak wspominałem, już nim jeździłem. Zobaczymy tylko, co będzie z bateriami, ale to nawet w najgorszym wypadku sobie wyjadę i mogę zjechać, bo i tak mam zjazd na bazę, mogę sobie podłączyć do ładowania. Natomiast myślę, że spokojnie, spokojnie tej baterii starczy.
No niestety jestem już po odjeździe yy, dziewięć minut, ale takie rzeczy się zdarzają. Tutaj akurat przyczyna była błaha. Yy, jednak musi być yy, no, pełny stan w zbiorniku. Było niby ok, a jednak okazało się, że nie ok, więc yy, trzeba było dolać manualnie po prostu z góry. No co, no pierwsze kilometry wiadomo, ciężko cokolwiek stwierdzić. Jeśli chodzi o kabinę, wszystko tutaj jest właściwie tak jak w elektrycznym przegubowcu. Natomiast z rzeczy na plus, tak jak i w, w przegubie, jest to, że piec uruchamia się, piec centralnego ogrzewania na olej napędowy uruchamia się od dziesięciu stopni w plusie, a nie tak jak w przypadku dwunastometrowców od pięciu. Czyli wiadomo, no piec elektryczny zużywa dość dużo prądu, natomiast piec na olej napędowy no ma tą zaletę, że jednak będzie tego prądu zużywał mniej, jeżeli właśnie będzie na olej, na, na, na olej napędowy piec uruchomiony. O, już czuję, że grzeje fotel, także ktoś włączył ogrzewanie, właśnie je wyłączyłem. I co? Lecimy sobie powolutku. Opóźnienie, którego się raczej nie da nadrobić. Jeszcze mi zostało do dojazdu jakieś, no powiedzmy, że pięć minut. Ale tutaj też spróbujemy zrobić myk w postaci objazdu ulicy Miłocińską, bo jest mniej świateł, więc yy, będziemy na pewno szybciej. Pewnie ludzie troszkę zdenerwowani, no ale to nic nie poradzę. Plusem jest to, że są przystanki na żądanie, więc jest szansa, że, że troszeczkę też uda się nadrobić i z niepodległości już ruszę o czasie. Widzicie, to nie jest tak, że my, nie wiem, się nie śpieszymy, mamy ograniczenia prędkości, odpowiadamy za ludzi, jednak autobus to nie jest auto osobowe, że w moment się zatrzyma, przyspiesza. Nawet w nowych wozach czasami się pojawiają, to może być sytuacja, no on nie jeździł. Przyjechał na lawecie, był objechany po zajezdni, generalnie wóz sprawdzony, wszystko, ale czasem właśnie są takie psikusy, coś się dzieje, że a, sterownik się nie... Coś mi tu się nie podoba, bo za mało kilometrów mi pokazuje, dlatego też pokazuje, że jestem opóźniony bardziej niż jestem, ale to nic, zobaczymy zaraz. Chociaż nie, no piętnaście minut wyjdzie jak złota.
Tu mnie trzyma ograniczenie prędkości, jak widzicie. Tak ciężko utrzymać to pięćdziesiąt na godzinę, ale tam powiedzmy, że ten jeden dwa kilometry w tą czy w tą to jest tak... Yy, tolerancja błędu, nie? Bo to różnie te liczniki pokazują. Są auta, w których licznik pokazuje pięćdziesiąt, auto jedzie czterdzieści pięć. Jest też w drugą stronę, że pokazuje powiedzmy czterdzieści pięć, auto jedzie pięćdziesiąt. E, tutaj duży wpływ ma na to przede wszystkim rodzaj ogumienia. Jeżeli zmienimy sobie opony, w sensie rozmiar opon na inny niż zaleca producent, a nie skalibruje się licznika, no to takie rzeczy będą właśnie się działy, więc to trzeba mieć na uwadze. Więc w poniedziałek zacząłem od przygód, ale i tak się cieszę. Właśnie nie chciałem wyjeżdżać, bo ze świecącym się na żółto komunikatem. Generalnie nie lubię żadnych z tych komunikatów. Tutaj widzicie, pokazuje, że jest mniej niż sześćdziesiąt kilometrów do przejechania. Też trzeba dać mu szansę, żeby to się wszystko poukładało, nigdzie nie jeździł. Więc myślę, że to ym, za chwilę się wszystko powinno unormować. No i zbliżamy się do pętli. Nagrania raczej podzielę na, yy, w sensie postaram się nagrać jeszcze przejazd techniczny na ulicę Lubelską po zakończeniu pierwszej części zmiany, bo na drugiej zmianie mam linię dwadzieścia trzy, także wyjazd z bazy. O, mamy właśnie sto dziesiątkę na dziewiętnastce. Fajny, zwrotny, normalnie jest problem tu się wykręcić od tej strony, a tu jak widzicie się udało. Także y, jesteśmy u celu. Ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania. Do usłyszenia. Dobra, jesteśmy po pierwszej części bisa. Przejechałem w sumie od momentu wyjazdu z bazy siedemdziesiąt kilometrów, właściwie sześćdziesiąt dziewięć. Także przy wyjeździe z bazy stan baterii był dziewięćdziesiąt dziewięć procent i pokazywało mi czterdzieści trzy kilometry, że przejadę. Po zrobieniu dwóch kółek pokazywało mi, że zrobię tych kilometrów czterdzieści cztery. W tym momencie pokazuje mi, że jeszcze przejadę czterdzieści jeden. Oczywiście w porównaniu do wozu sto siedemnaście, który już ma za sobą dwa dni jazdy, zasięg może jest mniejszy, ale też trzeba brać pod uwagę, że ten konkretny model Przyjechał na lawecie tak samo jak i sto trzynastka. Natomiast pozostałe przyjechały na kołach, więc baterie już się zdążyły ułożyć. Co mogę powiedzieć po przejechaniu tych właściwie, no przepraszam, nie siedemdziesięciu, a siedemdziesięciu dziewięciu kilometrów. No sześćdziesiąt procent baterii zostało, więc jest ok. Myślę, że to stopniowo będzie rosło. Tak jak mówiłem, na plus jest na pewno to, że jest piec <clears throat> zasilany olejem napędowym, uruchamia się od dziesięciu stopni, a nie od pięciu, jak ma to miejsce w przypadku dwunastometrowych kartonów elektrycznych. Z różnic, no zawieszenie wielowahaczowe, koła mniejsze, dziewiętnaście i pół cala, tak jak już wspominałem. Także może sprawiać wrażenie, że ten autobus chce się przewrócić, natomiast bardzo fajnie się prowadzi, trzyma się drogi, no jest w środku cichutko, jak to, jak to z reguły no, w nowych autobusach, ale na pewno jest wyższy komfort jazdy niż właśnie w dwunastometrowcach, które mają zawieszenie na belce. Z rzeczy takich, co się działo, no rano tam na nagraniu widzieliście, musiałem przerwać nagranie, jeszcze w międzyczasie uchwyt mi się urwał, myślałem, że nie będę nagrywał, na szczęście stał dziewięćset sześćdziesiąt na bazie, w którym mam drugi uchwyt i sobie przerzuciłem. W międzyczasie, kiedy panowie usuwali usterkę, usterka się okazała błaha, po prostu zawiesił się pływak od wskaźnika, od poziomu płynu chłodzącego. No jak wiecie, autobus nie jechał, może gdyby przejechał, ten pływak by się ułożył. Wiem, że w drugim ta sama sytuacja była, no ale to generalnie powiedzmy, że jest ok. Nie ma problemu z drzwiami, z niczym, wszystko chodzi fajnie. Co? No, dość dużym zainteresowaniem cieszą się na pewno fotele przy kierowcy, bo tutaj jest ta różnica w porównaniu z dwunasto- czy osiemnastometrowymi Solarisami, że te fotele są znacznie bliżej, więc właściwie pasażerowie, którzy siedzą na tak zwanym vipowskim albo pilotce, widzą dokładnie wszystko, co kierowca robi, łącznie z tym, że widzą, co się dzieje ze sterownikiem. Moje odczucia, no, po przejechaniu już właściwie osiemdziesięciu kilometrów bardzo pozytywne. Zresztą spodziewałem się tego, że tak będzie. Jak już mówiłem, miałem do czynienia z tymi autobusami w Cieszynie, co prawda jako pasażer. Miałem też możliwość przejechać się po terenie zajezdni w trakcie szkolenia. Uważam na chwilę obecną, że są to najprzyjemniejsze do jazdy autobusy na zajezdni. Silnik centralny, czyli nie powinny występować problemy, tak jak to w przypadku silnika Z F A W E, który niestety no, ma wadę fabryczną i dość często się psują. Jest to problem znany w całej Polsce i właściwie w tym momencie z, z wiedzy, jaką posiadam, Solaris już w przegubach nie montuje silników właśnie w piastach, tylko silniki centralne.
I co, no tutaj <clears throat> ze zmian w porównaniu do dwunastometrowych elektryków troszeczkę inaczej wygląda zegar. Układ klawiszy mniej więcej taki sam. No siedząc w tym autobusie ewidentnie czuję się, jakbym siedział w Autosanie, w sensie chodzi deska, kierownica, wszystko jest to samo co w Autosanie, czyli V D O F A plus. Z rzeczy na plus. Przede wszystkim autobus jest o dziesięć centymetrów węższy od dwunastometrowców i osiemnastometrowców, czyli jest, no, łatwiej się zmieścić. Ma dziewięć metrów długości, czyli jest zwinniejszy, ma mniejszy rozstaw osi. Z minusów, no układ drzwi jeden dwa zero, czyli tutaj z przodu to są właściwie takie półtorówki drzwi, czy minus, czy plus. No wiadomo, że w przypadku małego autobusu trzeba było y, gdzieś to miejsce wygospodarować. Jest autobus, który ma dwadzieścia siedem miejsc siedzących, także dość sporo, i trzydzieści jeden stojących, czyli może zabrać na pokład właściwie pięćdziesiąt osiem osób. Ale wróćmy do minusów. No nie licząc minusa na akumulatorze, na chwilę obecną nie za bardzo mam się do czego przyczepić. Raczej, wiecie, staram się subiektywnie oceniać konkretny model, jak w nim jeżdżę, ale no, w porównaniu do tych naszych dwunastometrowców, które już mają przejechane ponad dwieście kilometrów, ponad dwieście tysięcy kilometrów, każdy z nich, czyli można powiedzieć w sumie, że łącznie przejechały dwa miliony kilometrów, nie licząc właśnie awarii y, silnika w Piastach, to też tam się nic specjalnie z tymi autobusami nie dzieje. No może kwestia tylko tego zawieszenia na belce, które się jednak troszeczkę tłucze. Tutaj właśnie jest wielowahacz, więc pod tym względem jest znacznie lepiej. Ale ogólnie bardzo pozytywne wrażenie. Myślę, że te autobusy na dobre wkomponują się w rzeszowskie ulice. W przypadku sobot, sobot i niedziel myślę, że spokojnie będą mogły obsługiwać brygady całodzienne. Mam już też porównanie tutaj u siebie, jakie jest zużycie baterii, ale to jeszcze jest może za mało, bo co to dopiero się osiemdziesiąt kilometrów przejechane. Natomiast w przypadku sto siedemnaście już te testy wybiegły tak dość pozytywnie. Zużycie, jakie przewiduje producent, nie wiem ile ono tam jest, ale z wyliczeń, jakie tutaj dokony-, dokonywane były, jest mniejsze niż planuje producent. Także wyszło zużycie na poziomie zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery kilowata na kilometr, więc dość przyzwoicie. Natomiast co tutaj się będzie działo, no wiadomo, że każda bateria jest troszeczkę inna. Tutaj na pewno na plus jest to, że są baterie chińskiej firmy C A T L, czyli ym, właściwie no, firmy numer jeden, jeśli chodzi o produkcję baterii trakcyjnych.
I myślę, że to y, pozwoli na y, długą i bezproblemową eksploatację. Y, Wiecie, że jestem zwolennikiem starej, starej polskiej motoryzacji, w ogóle starej motoryzacji. Uważam, że stare pojazdy mają duszę, że nowe to niestety no są jakie są, ale też nie jestem jakimś wielkim przeciwnikiem elektryków. No tutaj obawy są właśnie przez to, że no jak jadę samochodem, zatankuję sobie, wiem, że przyjadę tyle i tyle mniej więcej kilometrów, no ale też trzeba się z tym liczyć, że się może zepsuć. Tak samo w przypadku autobusu mamy jakiś zasięg, można sobie to na bieżąco kontrolować, ile mniej więcej przyjedzie. No tutaj widzicie, zrobiłem, tak jak mówiłem, osiemdziesiąt kilometrów. Przy wyjeździe z bazy pokazywało czterdzieści trzy kilometry, w tym momencie pokazuje czterdzieści jeden. Jest wiele czynników, które mają wpływ na to, jaki będzie miał ten autobus zasięg. Przede wszystkim temperatura powietrza. Wilgotność też może mieć wpływ. Natężenie ruchu, natężenie pasażerów. Wiadomo, że jeżeli autobus będzie jeździł na pusto i będzie miał mniej niepotrzebnych zatrzymań, to te baterie wytrzymają więcej. Dlatego na przykład przy niedzieli czy przy sobocie na pewno będą miały większe te autobusy zasięgi niż w przypadku właśnie um, jazdy na brygadach szczytowych. Ale ogólnie um, uważam, że jest ok, jest dobrze, nawet można powiedzieć bardzo dobrze. Um, bardzo przyjemnie mi się jeździło, absolutnie nie jestem zmęczony, wygodny fotel i właśnie najważniejsze, z punktu widzenia kierowcy, niektórzy tutaj mówili, że a kabina ciasna, bo autobus mały. No słuchajcie, pierwszy problem, jeżdżę z plecakiem. Większe Solarisy mają kieszeń w drzwiach. Tutaj te drzwi mają mniejszą kieszeń, był problem z plecakiem, ale zobaczyłem, z tyłu jest miejsce na, za fotelem, można sobie spokojnie plecak umiejscowić, nie ma tego problemu. Z takich rzeczy wygodnych dla kierowcy, no to przede wszystkim to, co najbardziej lubię, hamulec przystankowy w postaci grzybka. I kolejna rzecz taka podnosząca komfort jazdy, zwłaszcza w zimne, w zimne dni, to podgrzewany fotel kierowcy. Także tutaj mamy akurat właśnie we wszystkich elektrykach podgrzewane fotele i to jest na plus. E, oprócz tego, z tego co wiem, bo tego nie sprawdzałem sobie sam, podgrzewany fotel jest także w Autosanie, w tych nowych Autosanach, które przyszły do Rzeszowa. No ale dobra, wróćmy do Solarisa, bo właściwie nagranie o nim, dużo osób było ciekawych, co i jak, prosiliście mnie o nagranie, były pytania, więc mówiłem w miarę możliwości. Akurat udało mi się wyjechać w pierwszy dzień jednym z tych właśnie debiutujących Solarisów, za co jestem wdzięczny komuś, kto nie przyszedł do pracy.
Słyszycie? No nic nie słychać właściwie, wszystko fajnie, cichusieńko, tak jak mówiłem. Poza szumem opon nic nie słychać, nic tutaj się nie tucze, nie trzeszczy, także autobus jest dość fajnie poskładany. I nie wiem w sumie, czy o tym wspominałem, ale największy plus panoramiczna szyba. To jest to, czego mi brakuje w Autosanie, to jest to, czego mi brakuje w Solarisie, ale to nie jest tak, że Solaris nie montuje szyb panoramicznych czy Autosan. Właściwie każdy producent na życzenie zamontuje nam szybę panoramiczną. O co chodzi? Chodzi generalnie o ograniczenie kosztów, ponieważ w przypadku kolizji, jeżeli ja biję przodem autobusem, no to leci cała szyba. Jeżeli jest to szyba dzielona, to wtedy wymieniam tylko jeden element. Owszem, może się zdarzyć tak, że przy kolizji pójdą trzy szyby, bo jak wiecie, mamy szybę lewą, prawą, plus dodatkowo szybę na wyświetlaczu. Czyli są to trzy szyby. Poza tym, no jednak szyba dzielona jest mniej podatna na pęknięcia. Wiadomo, że konstrukcja autobusu czasem może pracować, gdzieś się wpadnie w dziurę i wtedy dojdzie do naprężeń, na przykład i może szyba strzelić. W przypadku właśnie, kiedy mamy szybę dzieloną, jest mniejsze ryzyko właśnie tego, że nam szyba strzeli. Jak się wóz spisuje? Ogólnie mam wrażenie, że jest słabszy, ale jeśli jest to tak skonstruowane jak w przypadku przegubowych Solarisów, że jeżeli spada zużycie baterii poniżej, chociaż nie, bo tu mamy w sumie sześćdziesiąt procent. Myślę, że kwestia poukładania się wszystkiego ogólnie jedzie fajnie. Nie ma co narzekać, wiadomo, że autobus to nie jest auto wyścigowe. Ładnie przyspiesza, zbiera się, nie ma z tym problemu, że nie wiem, że się martwię, że nie zdążę wyjechać z zatoki przed rozpędzone auto. Oczywiście tak nie wyjeżdżam, zawsze wiadomo, lewy kierunkowskaz, czekam, aż ktoś się zatrzyma, albo jeżeli jest na tyle daleko, że wiem, że wjeżdżając na zatokę autobus, wyjeżdżając z zatoki, czyli włączając się do ruchu, nie zmuszę nikogo do gwałtownego hamowania, no bo bym spowodował zagrożenie, przede wszystkim naraziłbym się na mandat. Także ogólnie pozytywnie jestem zaskoczony. Jest, jest, jest dobrze i miejmy nadzieję, że te autobusy długo nam posłużą. Nie ręce upadają. Że te autobusy długo nam posłużą, nie będzie z nimi najmniejszego problemu. I teraz mamy tak, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów, czyli osiemdziesiąt trzy kilometry przejechane w tym momencie. Zużycie baterii pięćdziesiąt dziewięć procent zostało, czyli czterdzieści jeden zużyte, więc troszeczkę więcej niż przy sobocie, ale też temperatura jest inna, to jak mówiłem, ma to duży wpływ. No i też przy sobocie jednak ludzi tam na tej linii trzydzieści pięć jeździ mało.
Linia jest raczej taka, która pomija, znaczy nie zalicza zbyt dużo skrzyżowań z sygnalizacją świetlną. Natomiast tutaj dzisiaj no, na tej trzydziestej dwójce troszeczkę tych sygnalizacji w korkach postałem. Generalnie nie licząc pierwszego kursu, to na wszystkich pozostałych tych ludzi było dość dużo, więc tutaj no też zrozumiałe, że ta bateria się aż tak zużyła. I jesteśmy na bazie. Także powoli dotarliśmy do celu. Teraz czas podpiąć baterię do ładowania. I tak, podepnę sobie dla świętego spokoju. Nie wiadomo, co będzie później, więc ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was na kolejne nagrania. Oczywiście zapraszam też na prezentację. Nie wiem, która się kiedy pojawi. Prawdopodobnie najpierw prezentację, ale za chwileczkę jeszcze właśnie prezentację nagram. Także dziękuję Wam serdecznie. I jeszcze Wam tylko pokażę może nowe autosany. Stoi właśnie część autosanków tu, część stoi tam z tyłu. Także do usłyszenia i do zobaczenia.